Numer 61. Shukaku jest pierwszą bestią ogoniastą, której imię zostało ujawnione w serii. Numer 62. Z czterech drużyn składających się na Konohę 11, drużyna Guja jest jedyną, którą nigdy tymczasowo nie dowodził Kakashi. Numer 63. Ulubione jedzenie Gaary to solony język i żołądki, natomiast jego najmniej lubiane to yokan i meringues. Numer 64. Mikoto Uchiha miała 22 lata, kiedy urodziła Itachiego, a 27, gdy urodziła Sasuke. Zginęła w wieku 35 lat. Numer 65. Chociaż pierwsze oficjalne pojawienie się Sasuke uważa się za rozdział trzeci, można go faktycznie zobaczyć siedzącego za Naruto już w rozdziale pierwszym, na stronie 13. Numer 66. Wszyscy członkowie Taka, kiedy zostali zwerbowani przez Sasuke, otrzymali dodatkowe historie poboczne, które pojawiły się tylko w anime. Dzięki temu ich umiejętności zostały pokazane wcześniej niż w mandze.